Spróbujemy teraz stworzyć regułę do wiadomości wysyłanych. Poprzednio stworzyliśmy dwie reguły, które sprawdzały wiadomości przychodzące, przenosiły je do odpowiednich folderów, a teraz stworzymy sobie regułę, która będzie sprawdzała, czy wiadomość, którą wysyłamy, zawiera w treści słowo załącznik. Jeżeli taka wiadomość będzie zawierała w treści słowo załącznik, wówczas jej wysłanie zostanie opóźnione o jedną minutę. Po co nam taka reguła? Ano po to, że bardzo często zdarza się, że wysyłamy jakąś wiadomość i chcemy do niej załączyć jakiś plik, ale naturalnie o tym pliku zapominamy. To też chcemy mieć jedną minutę buforu, marginesu, który spowoduje, że wiadomość będzie opóźniana o jedną minutę. Oczywiście to nie jest tak, że będziemy mieli jedną minutę na załączenie tego pliku. To jest minuta, którą będziemy mieli na wejście do wiadomości i wówczas, jeżeli będziemy w edycji tej wiadomości, wtedy program Outlook nie wyśle wiadomości, tylko będzie czekał, aż klikniemy na wyślij. Będziemy mieli po prostu możliwość dodania tego załącznika, czy zedytowania nawet tej wiadomości. Aby stworzyć taką regułę, musimy wejść znów w plik i wybrać Zarządzaj regułami i alertami, albo w narzędziach głównych w sekcji Przenoszenie wybrać reguły i Zarządzaj regułami i alertami. Wybieramy sobie nowa reguła i otwiera się okienko z kreatorem reguł, gdzie w tym przypadku zaczniemy budowanie tej reguły od pustej. Niżej mamy sekcję rozpoczynania od pustej reguły i nasza reguła będzie działała do wiadomości wysyłanych. Klikamy na dalej. Mamy okienko z pytaniem, jakie warunki chcesz zastosować. W naszym przypadku będziemy sprawdzali, czy wiadomość w treści ma słowo załącznik. Zatem wybierzmy sobie zawierające określone słowa w tekście. Niżej pojawia się pole z podkreśloną wartością. Musimy kliknąć i wskazać pole, które mają być sprawdzane. W naszym przypadku wpiszę sobie załącznik. Dodaj, wpiszę również załącznik bez polskich znaków, czyli przez L. Tak też się również może zdarzyć. I kliknę OK. Wiadomość będzie sprawdzana pod kątem tych dwóch słów. Jeżeli w tekście będzie słowo załącznik lub zalacznik, no to wówczas wiadomość będziemy chcieli, żeby była opóźniana. Klikamy na dalej. W kolejnym kroku mamy pytanie, co chcesz zrobić z tą wiadomością. W naszym przypadku wybieramy sobie akcję, która będzie odkładała dostarczanie o właśnie jedną minutę. Zaznaczamy odłóż dostarczanie o, podaj liczbę minut. Niżej musimy oczywiście kliknąć na podkreśloną wartość i wskazać, ile minut chcemy opóźniać wiadomość. W naszym przypadku jedną minutę. Klikam OK.
Następnie dalej. W kolejnym kroku mamy wyjątki. W naszym przypadku nie mamy żadnych wyjątków. Chcemy, żeby każda wiadomość, która ma w treści słowo załącznik, była opóźniona o jedną minutę. Nic nie wybieramy, klikamy dalej. Nazwa reguły wpiszemy na przykład opóźnienie i klikamy na zakończ i potem OK. Spróbujemy teraz daną regułę przetestować. Zatem wybierzmy sobie nowa wiadomość e-mail. W polu do wpiszę adres mój. W temacie wpiszę sobie test opóźnienie. A w treści wpiszę słowo załącznik. Klikając teraz na wyślij, wiadomość ma być opóźniona o jedną minutę. Jeżeli wiadomość jest wysłana, jeżeli klikamy na wyślij na wiadomości, wiadomość staje się wysłana, znajduje się, powinna znajdować się w skrzynce nadawczej. Po kliknięciu na wyślij, tak jak widać, wiadomość automatycznie ląduje w skrzynce nadawczej i tutaj właśnie w tej skrzynce nadawczej powinna przez minutę czasu leżeć. Po minucie, jeżeli nic z tą wiadomością nie zrobimy, automatycznie zostanie ona wysłana i przeniesiona do folderu elementy wysłane. Poczekamy teraz jedną minutę i zobaczymy, że faktycznie ta wiadomość powinna po minucie z tego folderu skrzynka nadawcza wyjść. W tym czasie utworzę sobie jeszcze jedną wiadomość e-mail. W polu do wpiszę jeszcze raz adres, w temacie wpiszę test i w treści też test. Celowo teraz nie wpisałem w treści słowo załącznik. Jak kliknę wyślij, wiadomość powinna być od razu wysłana. Tak jak widać, wiadomość, którą przed chwilą stworzyłem, została automatycznie przeniesiona z folderu skrzynka nadawcza do folderu elementy wysłane. Natomiast w skrzynce nadawczej cały czas jeszcze jest ta wiadomość, która właśnie jest, została opóźniona o jedną minutę. Oczywiście po upłynięciu jednej minuty ta wiadomość zostanie automatycznie wysłana, ponieważ nie wszedłem do edycji tej wiadomości. Jeszcze chwilę poczekamy. Tak jak widać, wiadomość automatycznie została przeniesiona z folderu skrzynka nadawcza do folderu elementy wysłane, jednak zostało to zrobione właśnie dopiero po minucie. Mieliśmy tą minutę czasu na zedytowanie tej wiadomości. I tak jak podkreślam, ta reguła nie działa w ten sposób, że mamy minutę na dołączenie jakiegoś pliku, tylko mamy minutę, żeby wejść do skrzynki nadawczej i otworzyć daną wiadomość. Wówczas wysłanie nastąpi dopiero wtedy, gdy klikniemy w nowej wiadomości na, w tej edytowanej wiadomości na przycisk wyślij. Do momentu, kiedy nie klikniemy na wyślij, wiadomość nie zostanie wysłana.